Centrum Przemysłu cztery zero, którego działalność dzisiaj inaugurujemy, jest taką formułą, która wynika z wieloletniej działalności Politechniki Śląskiej w zakresie rozwoju, badania zastosowań, ale też akceptacji kompetencji przemysłu cztery zero. Jest to jednostka, która w odróżnieniu od tej naszej poprzedniej działalności skupia się bardzo mocno na takich naukowych aspektach. Oczywiście są to aspekty związane bardzo mocno z tym, co dzieje się w bardzo szeroko pojętym otoczeniu społeczno-gospodarczym. Natomiast w każdym przypadku staramy się połączyć to z badaniami w taki sposób, żeby te wyniki tych badań były dla nas później bazą startową do kolejnych działań, które, które realizujemy. Także to jest taka cecha szczególna. My też wzorujemy się i bardzo mocno czerpiemy ze wzorców innych centrów, które działają w taki sam sposób w innych krajach. No i mamy zamiar tutaj w tym przypadku uruchomić kilka takich nowych obszarów, których wcześniej nie było i których nie ma tutaj nawet w Polsce, bo w bardzo niewielkim zakresie one są. Pierwsza to <clears throat> uruchomienie z przemysłem, konkretnie z firmą A P A Group, takiej struktury o nazwie Living Lab, czyli takim czynnym włączeniu uczestnika w tworzenie produktu lub usługi i obserwacji tego użytkownika. To jest związane z tym, że użytkownik działa w kontekście rzeczywistym i tutaj mamy możliwość realizacji takich zadań właśnie z, z firmą. Drugi taki aspekt, którego też u nas nie ma, to zbudowanie takiej przestrzeni w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale również w zakresie metodologii elastycznego i kreatywnego myślenia. Mamy takie szczęście, że w strukturze naszej uczelni działa bardzo wiele osób z zakresu nauk społecznych. No i, i też taka działalność, której do tej pory nie ma na polskich uczelniach, to działalność, faza przedprodukcyjna. To jest coś, co jest bardzo popularne w innych krajach europejskich, gdzie na uczelniach stawia się stanowiska, laboratoria, które służą do opracowania technologii przed, bezpośrednio przed tą fazą przedprodukcyjną. Mamy zamiar również wspomagać startupy z zakresu przemysłu cztery zero i tutaj muszę powiedzieć, że też w tej całej działalności bardzo mocno opieramy się na dotychczasowych doświadczeniach nie tylko tych osób, które tworzą w tej chwili centrum, ale również na, na działalności innych centrów. I tutaj Centrum Inkubacji i Transferu Technologii to jest podstawa, bo znają się bardzo mocno na wdrażaniu technologii, Międzynarodowe Centrum Badań Interdyscyplinarnych, Centrum Promocji, Centrum również Popularyzacji Nauki. Jedną z takich obszarów, którymi się również zajmujemy, czy chcemy zajmować, jest popularyzacja i promowanie osiągnięć naszych studentów w zakresie przemysłu cztery zero i wyników projektów badawczych.
Centrum Przemysłu cztery zero zdefiniowaliśmy następująco. Mówimy, że to będzie z jednej strony katalizator, czyli można powiedzieć podmiot, który będzie przyspieszał rozwijanie kompetencji w szerokim ekosystemie interesariuszy Przemysłu cztery zero. Co rozumiem pod tym pojęciem, y, ekosystem interesariuszy? Otóż jeśli popatrzymy na samą ideę Przemysłu cztery zero, ona wywołuje bardzo duże zainteresowanie, ale równocześnie, ponieważ jest wielką zmianą, bo to jest zmiana paradygmatów wytwarzania, nowa architektura produktów, nowe systemy produkcyjne, nowe modele biznesowe, wymaga mocnego wsparcia. Przedsiębiorstwa przeważnie samodzielnie nie są w stanie tej zmiany zrealizować. I, y, w kraju, ale nie tylko u nas, tworzą się ekosystemy wsparcia. To zarówno administracja rządowa, to instytu-, dystrybutorzy środków wsparcia, typu organizacje typu P A R P czy N C B R, ale to, to również, y, y, można powiedzieć, sieć bankowa, która, y, udziela wsparcia inwestycyjnego, y, to działania na poziomie regionalnym, y, zarówno w zakresie samorządowym, jak i administracyjnym, ale oczywiście również branżowym czy sektorowym. To tworząca się tak zwana sieć D I H ów, czyli centrów wsparcia merytorycznego i praktycznego przedsiębiorców we wdrażaniu Przemysłu cztery zero. To również cała warstwa tak zwanych partnerów merytorycznych, czyli oczywiście uczelni, czy dostawców technologii, czy jednostek badawczych. I każdy z tych interesariuszy, czy z grup interesariuszy realizuje określone działania wspierające przedsiębiorców. Ale nie ma co ukrywać, że ta zmiana jest zmianą dziejącą się dynamicznie również w fazie, że tak powiem, koncepcyjnej. I żeby cały czas nadążać za tą zmianą, co więcej, być równo z tą zmianą, powstała idea Centrum Przemysłu cztery zero jako właśnie takiego, takiej latarni morskiej, która będzie wskazywała kierunki zmian i będzie katalizatorem tych zmian.
Nowe technologie, takie, których najlepiej, jeśli będziemy liderami. Dla mnie Przemysł cztery zero to jest klucz do przyszłości. To jest coś, co wiąże tak naprawdę wszystkie wydziały, które są stworzone na Politechnice Śląskiej. Politechnika Śląska dla mnie, ona sprzed wielu, wielu lat to były wyspy. Wyspy intelektualistów, naukowców, ludzi, którzy tworzyli coś na potrzeby pisania artykułów, wytwarzania wynalazków, które bardzo rzadko miały zastosowanie. Nowa koncepcja Przemysłu cztery zero mówi o tym, że my łączymy intelektualnie wszystkie wydziały ze sobą, dlatego że Przemysł cztery zero nie wyklucza nikogo. Tam oprócz inżynierii ważny jest człowiek. Przemysł cztery zero to jest integracja zespołów ludzkich, postawienie właściwie człowieka w centrum, a technologia przechodzi już do tak zwanego tła. Ona przestaje być wartością jako taka. Ale kiedy ona traci wartość? Wtedy, kiedy ona już jest perfekcyjna. My przestajemy się zastanawiać, ona przestaje nas ograniczać. Żeby to nastąpiło, musimy wymieniać myśli między sobą, musimy budować prototypy, musimy Udowadniać, że ta technologia rzeczywiście polepsza jakość naszego życia, żeby była aplikowalna w normalnej sytuacji w naszym codziennym życiu. My przechodzimy do nawyku używania technologii. Nasze dzieci już, ta młodzież taka bardzo młoda, ona żyje z technologią na co dzień. Oni nawet się nie zastanawiają, czy ta technologia jest, bo oni ją akceptują w pełni. Osoby dojrzałe jeszcze dzisiaj zastanawiają się, co, czym ta technologia mnie ograniczy, czy ona jest bezpieczna, czy jest niebezpieczna. Rolą edukatora, rolą Politechniki Śląskiej, oprócz tego tworzenia wynalazków, jest edukacja, jest popularyzacja wiedzy, jest pokazywanie, że technologia jest bezpieczna, że to, co my proponujemy, to jest w trendzie. Żeby biznes był w stanie zainwestować w nową technologię, on musi wierzyć, musi wiedzieć, że ta technologia przyniesie mu zyski. W związku z tym ta nasza współpraca tutaj w ramach Przemysłu cztery zero, dla mnie ona jest kluczem do przyszłości. Będziemy w stanie eksportować technologię.